I właśnie długo wyczekiwałam ten moment i dostałam na urodziny etui do iPhone'a 5S, 5S, SE. No i bardzo się cieszę, bo chciałam już mieć od zawsze takie etui. No. Więc to był mój prezent na urodziny i bardzo się cieszę. Ała. Hej, witajcie na moim kanale Maja Ciesielska MG. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, ponieważ są moje urodziny, ale pewnie jak teraz to oglądacie, to już jest dawno po moich urodzinach. No ale akurat dzisiaj są moje urodziny. Moje urodziny są 9 czerwca. No, więc już były. I dzisiaj chciałam Wam pokazać, co dostałam na urodziny. No i bardzo chciałam to mieć już od dawna. No, ale w końcu nie wiedziałam, czy mi rodzice to kupią, bo tak za bardzo nie mówili. W ostatniej chwili tak już powiedzieli, no dobra, no to zamawiamy, jaki chcesz kolor, coś takiego. No i się ucieszyłam. I to jest właśnie iPhone SE. I no bardzo się cieszę, zaraz go przy Was otworzę, więc zapraszam do oglądania. Watch me. Okej, więc teraz otworzę mój pierwszy w życiu iPhone, iPhone SE. No jest to podobno najlepszy czterocalowy telefon na świecie. No, więc fajnie. No, bardzo się cieszę, już od dawna prosiłam rodziców, żeby mi kupili. No i w końcu mam, chociaż tak ogólnie to chciałabym mieć 6S, ale właśnie ten jest taki mniejszy i chyba będzie mi się łatwiej trochę też obsługiwać, ale i tak jest fajnie. <laughs> Więc mogę chyba już zaczynać otwierać. Tutaj mam taki nożyk, bo tutaj jeszcze jest zapakowane w folię.
Więc teraz otworzę. A, przepraszam, chyba się, zanim to może Wam pokażę po prostu, jak to wygląda to opakowanie. No tutaj jest zdjęcie iPhone'a. Tak. Tak. To jest złoty iPhone. Tak. Tutaj jest napis iPhone SE. Z drugiej strony jest taki sam napis tutaj. No i tutaj jest oczywiście jabłuszko. No i z tyłu tutaj mamy napisane, że 32 GB. No i coś tutaj jest napisane. Poczekajcie, ja zaraz sprawdzę co to. No zawartość opakowania i takie jakieś tam różne. Okej, no to chyba mogę już otwierać. Tutaj jakoś sobie otworzę powoli. No tam folię. O! Niestety zgasła nam lampa, przepraszamy za... Zaraz wracamy po przerwie, bo pies usiadł na kablu. Dobrze, witamy Państwa ponownie po krótkiej przerwie technicznej. Znowu jesteśmy już na antenie <laughs> i możemy dalej rozpakowywać iPhone'a. No, nie mogę się już doczekać. A, tutaj jest jeszcze takie coś takie... Jak to się nazywa? Jak tu jest ten przycisk, to jest takie, tak troszkę schowane, to tak się, tak można sobie klikać, tak jakby. <laughs> Okej, no to tak, tutaj się już tak prezentuje bez folii. Okej. <laughs> O Jezu, nie mogę w to uwierzyć. Wow. Ależ fajnie. Dobra. Tak, tutaj jeszcze jest na nim taka folia, więc chyba trzeba ją zdjąć. Tak? Nie, chyba tak. No tak, to jest taka folia po prostu. To z tyłu też jest. Padł. Wow. Dobra, jest taki złoty. O Jezu, super. Już tyle chciałam. O, już od dawna chciałam mieć tego iPhone'a. Dobra. iPhone SE. Ładny. Tutaj złoty.
Zastanawiałam się jeszcze nad kupieniem iPhone'a, nad zakupem iPhone'a, nie wiem, czy się mówi kupieniem, no ale dobrze. <laughs> Tego Rose Gold, takiego różowego, no ale zdecydowałam się na ten złoty i no jestem zadowolona z tego koloru. Bałam się trochę, bo nie widziałam jeszcze tak, chyba, tak do końca na żywo, tak z bliska w ogóle iPhone'a złotego. I obawiałam się, że może będzie taki trochę taki ten kolor nie za fajny, ale jest ładny, więc bardzo mi się podoba. Okej, na chwilę sobie odłożymy tego iPhone'a. Albo jeszcze sobie zobaczycie <laughs> z bliska. Okej. Przycisk. Dobra. Teraz zobaczymy sobie, co to jest jeszcze w tym pudełeczku. Okej, tu jest takie... No, w tym był telefon, tak. Jak to się otwiera? Pierwszy raz mam z takim czymś do czynienia. Tak się otwiera, dobrze. A, to jest to chyba do wyjmowania, do wkładania karty, tak, coś takiego. W moim starym telefonie też takie coś było. Tutaj mam jakąś tutaj instrukcję chyba. Instrukcję. Nie wiem, o co za bardzo w tym chodzi. No coś tutaj trzeba będzie później przeczytać oczywiście. Tutaj pewnie jak tutaj się te różne rzeczy robi. O, i mam sobie takie, nie wiem co to jest, tak, naklejki tego jabłka Apple. Do czego to służy, to ja za bardzo nie wiem, ale kiedyś coś, nie wiem, to po prostu chyba jakaś taka naklejka tego Apple, nie wiem, po prostu <laughs> chyba tak, żeby sobie mieć. Okej, no i tutaj co mamy jeszcze w środku w tym pudełku? No to jest takie pudełeczko w środku. No i tak, tutaj mamy słuchawki. No tutaj jest oczywiście też to jabłuszko. I tutaj są słuchawki, tutaj zapakowane. Czekajcie, bo niestety nie widzę teraz przed. A, dobra. Tak, były też w taką folię, to wszystko w folii. Okej. No i to są tak ładnie zapakowane te słuchawki do iPhone'a. No, już nie będę ich rozwijać, bo na razie nie będę ich rozwijać po prostu. No i tutaj mamy oczywiście ładowarkę, tak, wtyczkę do gniazdka i kabelek. No. Mam biała jest ta ładowarka, jak widzicie. <laughs> Wszystko jest białe, tak.
Ej. I co? I tutaj już chyba nic nie ma. Więc tak, takie są takie. No. Pustka już.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Okej. To może co teraz? Włączymy iPhone'a i zobaczymy, jak on tak wygląda w środku. No dobrze, mam nadzieję, że będzie on naładowany. Ten iPhone powinien być przynajmniej. Dobra, więc możemy teraz włączyć. No, chyba tak się włącza. O, ale się cieszę. Hello, hola. To będzie w każdym języku. Cześć. Aby otworzyć, naciśnij początek. Nie, co początek? Co? Nie wiem, co mam zrobić. No, już się nie umiem obsługiwać. Niestety. O! No SIM card installed. <laughs> A, czyli że nie ma karty SIM, okej, to wiemy. Polski. Ojej, teraz trzeba to wszystko wybrać. No dobra. Wybierz kraj lub region. Polska. Ustawiamy język. Brak karty SIM. Włóż karty SIM bez blokady PIN, aby aktywować iPhone'a. Dobra, później to zrobię. I co teraz mam zrobić? Wybrać internet? Watch me. Dobra, na razie nie będę tutaj wybierała internetu. Włożę tę kartę SIM i do Was zaraz wrócę. Ok, już wróciłam, włożyłam kartę SIM i wszystko już zrobiłam. <clears throat> Ok, no więc tak tutaj wygląda na pierwszy rzut oka. No to już były zainstalowane niektóre aplikacje, tutaj mail, kalendarz, zdjęcia, aparat, mapy, zegar, pogoda, jakaś giełda, co w ogóle nie wiem, o co w tym chodzi. Jakieś notatki, przypomnienia, iTunes, jakiś tam store, App Store, iBooks, wideo i to są takie już zainstalowane od początku, ustawienia oczywiście. Tutaj też jest wszystko już jak to się nazywa, zainstalowane.
To już było, to było, to było. To sobie ściągnęłam i to, i to, i to, i to sobie ściągnęłam i jeszcze to. No, więc tak ogólnie wygląda. Szybko się włączają te różne aplikacje, się szybko, jak w tamtym, w moim starym telefonie trochę dłużej, no to tutaj jest szybciej. <laughs> No i ogólnie tak to mi się podoba. Tutaj mamy takie różne... Kurczę. I tutaj możecie sobie poszukać jakieś aplikacje. Oczywiście takiej nie ma. No dobra, no to co? Wyjdziemy sobie może. A nie, poczekajcie, pokażę wam zdjęcia jakieś, żebyście zobaczyli. Dobra, no więc tak tutaj wyglądają zdjęcia. No fajne, no bardzo mi się też podobają. Nawet tak, są fajne. Pokażę wam jeszcze. Dobra. Dobra, to może wejdę sobie na Snapchata. <laughs> Dobra. Zostawiam sobie na mój story. O, no, więc mnie teraz widzicie. Ja muszę się odwracać do was. No dobra. No to... No możecie tu przy okazji sobie zobaczyć, jak się nazywam i mnie dodać. Ja jestem Maja691. Okej. Przepraszam. <laughs> Dobra. I mam też nowe musical.ly, czy tam musicali. Więc też mnie możecie dodać, bo mam nowe i... Bo tamto stare miałam zalogowane przez Facebooka, którego mi zablokował, ktoś mi zablokował tego Facebooka. No i nie mogłam się już chyba dostać, jeszcze może spróbuję, ale nie wiem, czy się da. Dlatego sobie założyłam jakieś nowe, chociaż kiedyś już miałam to zainstalowane, ale nie wiem skąd to konto się wzięło, ale no miałam, no to... <clears throat> Mam nawet jedną już musical.ly. No, więc możecie sobie zobaczyć i mnie pododawać teraz wszyscy, co byli na tym starym koncie. O, bo poczekajcie, pokażę wam. Bo no właśnie miałam jeszcze...
Stare konto. No i tam to już miałam trochę więcej tych, o tutaj takie. Tutaj miałam gdzieś, widzicie? Nie, no nie ma, dobra. <clears throat> No miałam tutaj więcej musical.ly, no i też więcej fanów i w ogóle, więc no muszę to teraz wszystko nadrobić, no ale też fajnie. Sobie ponagrywam może. No też w iPhone'ie jest więcej funkcji do tego nagrywania i w ogóle wszystko. Instagrama nie mam nowego, ale miałam, kiedyś miałam, oj, miałam kiedy, bo miałam dwa Instagramy, tak to się mówi? No nie wiem, dobra. W każdym razie <laughs> miałam dwa Instagramy i teraz jestem na tym moim starym, bo do tamtego też nie mam hasła. <laughs> Nie wiem, coś po prostu nie mogę go znaleźć. Zawsze sobie zapisuję, no ale dobra. <clears throat> No więc teraz mnie musicie dodawać, jestem Ciesielska Maja. No a tak ogólnie to... No, Spotify. Mam też różne tutaj piosenki już sobie. Teraz mam takie na tydzień darmowe. Ale potem już nie będę miała darmowego. No ale dobra. To już tak mniejsze. No mam Messengera. No i na razie to tyle. Jeszcze muszę sobie zgrać YouTube'a <laughs> i Facebooka chyba. No i to wszystko. No więc jeszcze nie mam żadnych gier. Jak znacie jakąś taką aplikację, taką dobrą, żeby nagrywała ekran na telefonie, wiecie, tak w środku. No, to możecie mi napisać w komentarzu. Jakieś tam miałam kiedyś, ale już nie pamiętam, jak on się nazywał. No jeszcze tutaj mam no, aparat. <laughs> No i tak, on też nagrywa w 4K. Jest zwolnione tempo, ale niestety zwolnione tempo się da tylko, nie da się przednią kamerą, tylko tylnią, no ale też fajnie. I film poklatkowy. No, zobaczymy. No i on jest taki ogólnie taki szybki. Usunę to. No, zwolnione tempo też jest fajne. No.
I ogólnie to już chyba będę się z wami żegnać. No. Watch me. No, więc jeśli Wam się chociaż trochę podobało, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dawajcie łapki w górę, jeśli Wam się podobało, a jeśli Wam się nie podobało, to łapki w dół. Ale mam nadzieję, że dacie mi łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! <laughs> Okej, pa.